Witam was na Śląsku, roztomili. Witam was tradycyjnym śląskim, górniczym pozdrowieniem. Szczęść Boże! Szanowna Pani Marszałek, szanowny Panie Premierze, szanowni goście, koleżanki i koledzy. Witam serdecznie w Parku Śląskim, w sercu Górnego Śląska, w centrum regionu śląskiego. Cieszę się, że my, ludzie Platformy Obywatelskiej, jesteśmy razem tu, na Śląsku. Ale nasz region to nie tylko Górny Śląsk, to również Zagłębie, z którym nas łączy szczególna miłość. To również Śląsk Cieszyński, Podbeskidzie, Żywiecczyzna i ziemia jaworznicka i oczywiście na północy ziemia częstochowska. W imieniu ich wszystkich serdecznie witam każdego z was osobna i każdy region, który reprezentujecie. Nie ma w Polsce drugiego regionu tak różnorodnego jak współczesny Śląsk. Zróżnicowana historia, religia, tradycja, kultura, zwyczaje, a nawet język. To nasze śląskie bogactwo. Jeśli dzisiaj tak często mówimy o wielokulturowości, to tutaj na Śląsku jesteśmy nie tylko jej pionierami, ale także jej największymi ambasadorami. Dlatego też w tym miejscu proszę was, moi przyjaciele, z wszystkich zakątków Polski, nie obawiajcie się śląskości. Nas, Ślązaków i naszego języka. Języka, którego uznania z utęsknieniem oczekujemy pokoleń. My, członkowie Platformy Obywatelskiej, jesteśmy przecież inni niż ci, którzy spotykają się dziś w Sosnowcu. My nie boimy się własnych obywateli, wsłuchujemy się w ich głos. Dlatego też zwracam się do was również o poparcie ustawy o aglomeracji, którą przygotowali posłowie i senatorowie z naszego regionu, a jest nas czterdziestu dwóch.
Utworzenie w aglomeracji Śląsko-Dąbrowskiego powiatu metropolitalnego pozwoli na sprawniejsze zarządzanie tym obszarem, pozwoli rozwiązywać problemy wspólne dla kilkunastu miast, w których żyje dwa i pół miliona obywateli. To dobra ustawa dla mieszkańców. Poprawi komfort życia. Niech będzie to inspirujący przykład dla innych metropolii w Polsce. Koleżanki i koledzy, panie premierze, szefie, dziękuję. Dziękuję tobie za inwestycje w Opolu. To kluczowa decyzja. To kluczowa decyzja ze względu na bezpieczeństwo energetyczne kraju. To ważna decyzja dla mieszkańców Śląska Opolskiego, które historycznie stanowiło część Górnego Śląska, oczywiście ze stolicą w Opolu. Ważne dla całego regionu, to gwarancja miejsc pracy w górnictwie węgla kamiennego. Bo siłą regionu nadal jest węgiel kamienny, który przez kolejne dziesięciolecia będzie stanowił kluczowe źródło energii w naszym kraju. Chcemy unowocześnić i usprawnić jego wydobycie. Zależy nam, aby to polski węgiel był bezkonkurencyjny i w to będziemy konsekwentnie inwestować. Ale dzisiaj Śląsk to nie tylko górnictwo i przemysł ciężki. To również nowoczesny przemysł samochodowy, światowa medycyna, polskie firmy informatyczne, innowacyjne uczelnie, a wreszcie usługi o najwyższym standardzie. To wszystko dzięki sile mieszkańców tego regionu, ich pracowitości, rzetelności i wytrwałości. Praca to na Śląsku nie tylko wykonywanie codziennych obowiązków. To filozofia życia, więcej, to życie samo. Tutaj praca stanowi o sensie istnienia. Praca na Śląsku to także życzliwość i gotowość niesienia pomocy drugiemu człowiekowi. To wspólne ramię w ramię zmaganie się z codziennością, które trwa pomimo przemian współczesnego Śląska. Śląsk jest silny również dzięki przywiązaniu do wartości rodzinnych i silny mądrością poprzednich pokoleń.
Śląsk to ziemia, na której rodzą się diamenty, powiedział kiedyś nasz papież Jan Paweł drugi. Wierzę, że region ma potencjał nie tylko, by rodzić diamenty, ale także takim diamentem na pa-, pa-, mapie Polski być. Koleżanki, koledzy, spędzimy na Śląsku tylko kilka godzin i to głównie tutaj na sali. To oczywiście, że to za mało, aby poznać nas, Ślązaków, i tą ziemię, i nas zrozumieć. Zapraszam więc do powrotu. Poznajcie naszą gościnność. Będziemy was służyć za przewodników.